I've been this way before. But with you I found the key to open any door. My love for you grows stronger day by day, and I can't wait to see you again. So I can hold you in my arms. Is this love that I'm feeling? Is this love? That I've been searching for? Is this love? Or am I dreaming? 'Cause this must be love. 'Cause it's really got a hold on me. A hold on me. This is love. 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 It's really got a hold on me. This is love that I've been searching. This must be love. Is this love
Zainteresowaniu switch off.
Is this love that I've been searching for? Is this love? Or am I dreaming? This must be love. 'Cause it's really got a hold on me.
Tom Odell i ich nowość Is This Love w RMF FM. Już za chwilę punktualnie o 15 najnowsze fakty w RMF FM. Będzie m.in. o kolejnym spotkaniu rządu ze związkowcami z ZNP.
Odkryj Coca-Cola Stories. Skanuj kody, układaj historię, poznawaj gwiazdy. Chcesz więcej? Wpisuj kody spod zawleczek i wygrywaj nagrody. Szczegóły na układajhistorie.pl.
To w kumulacji możesz mieć kasy stąd do...
Do czego?
Do Toronto? W kumulacji Lotto do wygrania 17 milionów złotych. Graj w punktach Lotto i na lotto.pl. Miliony kręcą każdego.
Obróć zakupy w czysty zysk i odbierz do 700 zł. Teraz najlepsza pralka Samsung w super ofercie. Kup pralkę lub pralko-suszarkę Quick Drive, a otrzymasz zwrot aż do 700 zł. Szczegóły na pralki samsung.pl.
Auchan i życie się zmienia.
Wielkanoc coraz bliżej.
Czas pomyśleć o świątecznych zakupach w Auchan.
Teraz twaróg sernikowy w wiaderku 1 kg za jedyne 5,79.
Tylko do soboty, 20 kwietnia.
Auchan i życie się zmienia.
W powietrzu już wiosna w pełni, zachwycająca słońcem i zapachami od Hebe. Tylko do 20 kwietnia w drogeriach Hebe.